Obywatele, czy też raczej powinienem rzec przyjaciele. Z tej strony jak zwykle Pandolar W O T, a to jest filmik informacyjny na moim kanale. Jak wiecie, yy, w dwa tysiące dwudziesty rok nie jest dobrym czasem dla kanału Pandolar W O T. Zepsucie się sprzętu oraz yy, moje cięcia budżetowe, które są spowodowane sytuacją rodzinną, niestety postawiły mnie w patowej sytuacji i praktycznie uniemożliwiły mi kontynuowanie mojej kariery na YouTubie. Ale nie martwcie się, towarzysze, ponieważ ja, wielki, wspaniały, yy, przystojny, inteligentny, a przede wszystkim skromny streamer, youtuber, filantrop, filozof, yy, w swej wspaniałości udało mi się ubłagać ojca, żeby kupił nowy sprzęt. I tak oto się stało. Zakupiłem Predatora, mm, laptop gamingowy, który będzie mi służył do... No właśnie, do czego? Do streamowania i do nagrywania. Tym filmikiem chciałem ogłosić, że oto reaktywacja gamingowego kanału Pandolar W O T, który skupia się głównie na grze World of Tanks, oraz kanału Zagrajmy z Dolarem, który skupia się na szeroko pojętych gameplayach. Będzie reaktywacja. Co mianowicie będzie? dwudziestego trzeciego maja lub dwudziestego czwartego powrócą streamy, ponieważ w nowym miejscu, gdzie mam, e, właśnie mój sprzęt, e, są jeszcze problemy z podciągnięciem kabla i muszę to załatwić, więc musicie mi dać jeszcze troszkę czasu, ale od jutra na kanale zaczną się pojawiać filmy. Bitwa Widza wraca do łask, więc zapraszam do wysyłania swoich bitewek na bitwa widza osiemnaście małpa gmail kropka com. Yy, mail będzie w opisie. Yy, wrócą pierwsze wrażenia, nowa seria Szybka Dycha, która będzie się opierała na omawianiu linii od jedynki do dziesiątki. Szybki, szybki, że tak powiem, szybkie omówienie sprawy, czy linia jest warta, czy dziesiątka jest fajna, które czołgi są przyjemne, z którymi będzie się męczyć, a które lepiej, yy, przejść za wolne doświadczenie. Więc ogólnie pomysłów mam dużo, myślę, że powrócą też vlogi z moją wspaniałą twarzą, streamy będą z kamerką, odcinki będą nagrywane w tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu F P S-ach na maksymalnych detalach, co ułatwi i na pewno uprzyjemni wam oglądanie filmów na moim kanale. Dziękuję bardzo tej małej grupie ludzi, która wytrwała ze mną ten ciężki okres. Dziękuję, że wspieraliście mnie i oglądaliście moje streamy, kiedy były one w nie najlepszej jakości ze względu na mój słaby sprzęt. Cóż mogę powiedzieć, tysiąc czterysta trzydzieści subskrybentów, za to bardzo dziękuję. Dziękuję, że nie porzuciliście kanału Pandolar W O T, że oglądacie streamy, łapkujecie, udostępniacie, oglądacie mój shitpost na grupie facebookowej i lajkujecie mojego Instagrama. To wszystko naprawdę wiele dla mnie znaczy, więc dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie za wytrwałość i obiecuję, że teraz postaram się prowadzić ten kanał najlepiej, jak tylko potrafię. To tyle, towarzysze, ode mnie. Widzimy się już jutro w pierwszym odcinku po reaktywacji kanału Pandolar W O T, po prawie półrocznej przerwie, w cudzysłowie oczywiście. Yy, więc kłaniam się nisko, ludziska, trzymajcie się i do usłyszenia już jutro. Hejka!